Ukrywana metoda leczenia. Zapomniana metoda. Powiem szczerze, że nie mogę znaleźć innego określenia na sytuację, dlaczego nikt, kompletnie nikt nie mówi o odkryciu naukowców z Japonii, którzy połączyli dwie naturalne substancje razem, a dzięki temu obniżyli poziom kwasu moczowego u osób badanych, a to jest oczywiście sposób na usunięcie bólu stawów, czyli sposób na dnę moczanową i wiele innych poważnych chorób. Jak to możliwe? Jak wskazują sami naukowcy, połączenie tych dwóch substancji zwiększa pH moczu, a to powoduje, że mocz zaczyna wysysać kwas moczowy z krwi, bo zwiększa się jego rozpuszczalność w moczu. Dzięki temu nerki kierują ten kwas moczowy z moczem do pęcherza i w końcu na zewnątrz. Finalnie mniej kwasu moczowego pływa we krwi i ten nie jest już w stanie odkładać się w stawach. Mało tego, to połączenie nie tylko wspaniale działa na stawy. Te dwie substancje razem uśpią każdego jak małe dziecko. Jak nic innego zablokują wirusy w ciele, odtrują organizm, wygładzą zmarszczki, wyraźnie zmniejszą insulinooporność i poprawią kondycję naszych mięśni, chroniąc nas przed ich zanikiem. I jest coś jeszcze. Natomiast, drodzy Państwo, trzeba wiedzieć, jak się z tymi substancjami obchodzić i o tym będzie dzisiejszy film. Drodzy widzowie, zanim przejdziemy do sedna, przeczytajmy wspólnie to odkrycie i dane w tym badaniu zawarte. Potem opowiemy sobie krok po kroku, co, jak, kiedy i z czym. W badaniu pod tytułem Obniżenie stężenia kwasu moczowego w surowicy w wyniku leczenia glicyną i tryptofanem u pacjentów z łagodną hiperurykemią czytamy. Osoby badane otrzymywały 3 gramy glicyny oraz 200 mg tryptofanu przez 6 tygodni. Dalej czytamy. Stężenie kwasu moczowego u tych osób znacząco spadło. Ponadto skojarzone leczenie glicyną i tryptofanem zmniejszyło poziom trójglicerydów we krwi ze 119 do 86 mg na decylitr. To jest spadek aż o 28%. Drodzy widzowie, spadek poziomu kwasu moczowego we krwi powoduje, że ten przestaje krystalizować w naszych stawach i to oczywiście powoduje, że ból ustępuje i ustępują objawy wielu chorób, a w tym oczywiście dny moczanowej. Ale przy okazji spada też poziom trójglicerydów, których utleniona forma, przypomnę Państwu, jest współodpowiedzialna za tworzenie blaszki miażdżycowej. Natomiast tych korzyści jest znacznie, znacznie więcej, pod warunkiem odpowiedniego stosowania właśnie tych substancji. I o tych kolejnych korzyściach i o sposobie stosowania chcę Państwu teraz powiedzieć, ale zanim to zrobię, musi się tu pojawić ważne wytłumaczenie. Drodzy widzowie, co to jest ta glicyna? Co to jest ten tryptofan?
Otóż są to naturalne, bezpieczne substancje, które powszechnie występują w pożywieniu. W dodatku, przypomnę, glicynę nasz organizm produkuje sam wewnętrznie. Kolejno, dla zobrazowania ilości użytych w tym badaniu dawek przypomnę, że człowiek spożywa mniej więcej 10 gramów glicyny na dzień z pożywienia, a w tym badaniu użyto 3 gramów. Kolejno, tryptofanu z pożywienia spożywamy mniej więcej 1,2 grama, a w tym badaniu użyto 0,2 grama. Więc ilości podawane w tym badaniu są bezpieczne. W dodatku tę kwestię wyjaśniają sami naukowcy właśnie w tym badaniu. Piszą oni tak. Glicyna oraz tryptofan są bezpieczne, ponieważ aminokwasy te obecne są w normalnym codziennym pożywieniu. Co więcej, do 90 gramów glicyny dziennie podawano przez kilka tygodni bez poważnych działań niepożądanych w badaniach klinicznych. W końcu naukowcy piszą: łącznie to i inne badania potwierdzają bezpieczeństwo doustnego leczenia mieszanką 3 gramów glicyny i 0,2 grama tryptofanu. Podsumowując, to badanie dowodzi, że połączenie glicyny oraz tryptofanu pomaga usuwać kwas moczowy z krwi, a to oczywiście pomaga chronić nasze stawy. Ale co ciekawe, to nie jest jedyna korzyść glicyny dla naszych stawów. Drodzy widzowie, glicyna regeneruje stawy. Jak to jest w ogóle możliwe? Otóż glicyna stanowi aż 33% całej struktury kolagenu. Zatem bez odpowiedniej ilości glicyny synteza kolagenu w naszym ciele niestety szwankuje, a to z kolei osłabia stawy i powoduje chorobę zwyrodnieniową stawów. Drodzy Państwo, naukowcy nawet sami są tego zdania, że to właśnie zwiększona podaż glicyny w diecie powinna być brana pod uwagę, uwaga, jako sposób na odbudowanie chrząstki oraz poprawę zdrowia ścięgien. W badaniu pod tytułem Wysokie stężenie glicyny zwiększa syntezę kolagenu w stawach czytamy. Tak więc zwiększone spożycie glicyny w diecie może być strategią wspomagającą regenerację chrząstki stawowej poprzez zwiększenie syntezy kolagenu, co może się przyczynić do leczenia oraz zapobiegania chorobie zwyrodnieniowej stawów. A my zostawmy stawy i przejdźmy do być może jeszcze ważniejszych danych. Drodzy Państwo, chyba mało kto wie, że zarówno glicyna, ale także i tryptofan działają mocno nasennie. O nasennym działaniu glicyny był już film na tym kanale, więc nie będę tutaj tych informacji dublował. Film na ten temat umieszczam gdzieś tutaj na karcie czy w zakładce, jakkolwiek się to nazywa. Proszę kliknąć, jak ktoś chce zobaczyć. Natomiast tryptofan usypia dlatego, że w naszym ciele zamienia się najpierw w serotoninę, czyli hormon szczęścia, a potem w melatoninę, czyli hormon snu. I właśnie dlatego wspomaga nasz sen i znacząco poprawia nastrój. Zatem stosując połączenie tych dwóch związków, po pierwsze obniżamy poziom kwasu moczowego we krwi, pozwalamy naszym stawom się regenerować, a przy okazji poprawiamy znacząco nasz sen. Ale szczerze przyznam, że kolejne działanie tych dwóch związków jest jeszcze bardziej fascynujące. Drodzy Państwo, Glicyna jest bowiem najsilniejszym związkiem chroniącym ciało przed rozprzestrzenianiem się wirusów w naszym ciele. Wystarczy, że spojrzymy na powyższy schemat i wszystko będzie jasne. Gdy na przykład wirus wnika do komórki, by mógł dalej się rozwijać, potrzebuje wniknąć do kolejnej. Ale między komórkami, co zaznaczono kolorem czerwonym, znajduje się macierz zewnątrzkomórkowa, przez którą wirus musi przeniknąć, by wejść do kolejnej komórki. Ta struktura, czyli macierz, blokuje przenikanie wirusów do kolejnej komórki, jeśli jest w niej glicyna. I to właśnie dlatego naukowcy w badaniach uznają glicynę za jedną z najsilniejszych substancji przeciwwirusowych. I żeby nie było, że to jest tylko taka teoria, to chcę przytoczyć Państwu badanie, w którym naukowcy dowiedli, że podając glicynę chorym na grypę, zahamowali rozprzestrzenianie się wirusów w ciele tych osób. W badaniu pod tytułem Glicyna może zapobiegać inwazyjności wirusa i zwalczać go poprzez wzmacnianie macierzy zewnątrzkomórkowej, czytamy. Przyjmowanie 10 gramów glicyny zapobiega rozprzestrzenianiu się wirusów poprzez wzmacnianie bariery macierzy pozakomórkowej. Dalej czytamy. Wyniki wykazały, że u osób przyjmujących glicynę nie wystąpiły lub wystąpiły bardzo ograniczone infekcje, głównie wirusowe, podczas gdy w grupie, która nie przyjmowała glicyny, nie było efektu ochronnego. W ten sposób dochodzimy do wniosku, że niedobór glicyny możemy uzupełniać poprzez przyjmowanie jej w postaci suplementów diety, co może pomóc w walce z inwazją wirusa. Tylko że tutaj należy się uściślenie. Drodzy Państwo, w tym celu my nie przyjmujemy 10 gramów glicyny naraz, ale robimy to tak, jak zrobili to naukowcy w tym badaniu, w którym zablokowali rozprzestrzenianie się wirusa. Jak to zrobili? Przeczytajmy w badaniu. Zgodnie z naszymi wynikami, przyjmowanie glicyny jako suplementu diety w dawce 10 gramów, ale w dawce 5 gramów co 12 godzin jest wysoce zalecane w celu zablokowania rozprzestrzeniania się czynników zakaźnych, w szczególności wirusów, zapobiegając w ten sposób ich inwazji na tkanki. A co Państwo na to, jak powiem, że glicyna wyraźnie wspomaga usuwanie toksyn z naszego ciała? Jak to jest w ogóle możliwe? Drodzy widzowie, nie mniej ważną właściwością glicyny jest jej udział w syntezie glutationu, czyli związku, który usuwa toksyny z naszego ciała. Ten z kolei usuwa nie tylko toksyny z naszego organizmu, ale także wolne rodniki, natomiast to jest krytycznie ważna funkcja dla chorych na cukrzycę. W sytuacji, gdy nasze ciało produkuje zbyt dużo wolnych rodników, np. w przypadku cukrzycy, insulinooporności czy też w przebiegu stanów zapalnych, organizm potrzebuje więcej glutationu. A niestety, niewystarczająca ilość glicyny z pożywienia może prowadzić do niedoboru glutationu właśnie w tych chorobach.
Naukowcy stwierdzili bowiem, że u pacjentów z cukrzycą typu drugiego stwierdza się nawet 60% niższą syntezę glutationu i jak sami naukowcy piszą, jedną z przyczyn jest właśnie ograniczona dostępność glicyny. I jakby tego wszystkiego było mało, glicyna sama w sobie samodzielnie usuwa toksyny zewnętrzne oraz wewnętrzne poprzez tak zwany szlak koniugacji glicyny. Jak sami naukowcy wskazują, podkreślamy, jak ważna jest glicyna w diecie w celu uniknięcia rozwoju przewlekłego stanu zapalnego. No i w temacie glicyny warto powiedzieć jeszcze, że glicyna jest jednym z trzech aminokwasów, którego nasz organizm używa sobie do tego, aby wytworzyć związek o nazwie kreatyna. Kreatyna dostarcza mięśniom energii i zapobiega zanikowi mięśni, co jest ważne dla osób w starszym wieku. Kreatyna powstała z glicyny nawet mięśnie powiększa, jeśli jest połączona z treningiem oporowym. I może także warto powiedzieć, że glicyna prócz tych wszystkich bardzo ważnych właściwości chroni nasze serce, ale także chroni nasze naczynia. Jak dowodzą naukowcy, mniejsza ilość glicyny we krwi zmniejsza ryzyko ostrego zawału serca i dławicy piersiowej. I teraz bardzo ważna rzecz. Skąd pozyskać glicynę? Oczywiście, drodzy Państwo, z pożywienia. Powinniśmy spożywać nie mniej niż 7 gramów glicyny dziennie. Natomiast tutaj będziecie Państwo bardzo zaskoczeni, kiedy odpowiemy sobie na pytanie, która dieta najbardziej podnosi stężenie glicyny w naszym organizmie i dlaczego. Ale najpierw spójrzmy na źródła glicyny. A są to kolejno żelatyna, kolagen, dalej mięso wołowe, mięso z indyka, mięso wieprzowe, nabiał, jajka, rośliny strączkowe i orzechy. Wydawać by się zatem mogło, że należy spożywać produkty odzwierzęce, aby nasycić nasz organizm glicyną. I niestety, szanowni Państwo, jest to błąd myślenia. Okazuje się, że dieta roślinna, która składa się w 80% z roślin i 20% z produktów odzwierzęcych, lepiej nasyca nasz organizm glicyną, a to dlatego, że te produkty są mniej energetyczne i spożywamy glicynę więcej. W dodatku dieta roślinna powoduje, że nasz organizm zaczyna glicynę produkować więcej i finalnie dieta roślinna powoduje, że w naszym ciele pływa więcej glicyny niż gdybyśmy spożywali dietę mięsną. W badaniu pod tytułem Stężenie aminokwasów w osoczu i spożycie u mężczyzn jedzących mięso, ryby, u wegetarian i u wegan czytamy: w przypadku glicyny weganie mieli najwyższe jej stężenie, a osoby jedzące mięso najniższe. Zatem życzę Państwu braku bólu w stawach, lepszego snu, mniej chorób wirusowych i większej ilości roślin w diecie.
Szanowni Państwo, na sam koniec ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy wykorzystują mój wizerunek bez mojej zgody do reklamowania przeróżnych preparatów, od maści poprzez kosmetyki, włącznie po suplementy diety. Informuję Państwa, że moje oficjalne i oryginalne witaminy odnajdziecie Państwo na mojej stronie, czyli marekskoczylas.pl, do której link zawsze umieszczam w opisie filmu. O moje preparaty pytajcie Państwo także w zielarniach, w sklepach ze zdrową żywnością, ale także w dobrych aptekach. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.